Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie sobie ułożyłem plan nawożenia, jaki tam postanowiłem zrobić na ten rok. Oczywiście, że to nie jest plan idealny. Nie ma, też podkreślę na początku filmu, nie mam wiedzy rolniczej. Nie jestem rolnikiem. Jako dziecko też się nie interesowałem rolnictwem. Praktycznie można powiedzieć, że moja przygoda z rolnictwem zaczęła się, jako tak już zacząłem trochę robić to w kowida oraz tak można powiedzieć, że w żniwa przyszło mi robić na gospodarce, ze względu tam, że ojciec tam nogę rozwalił, no i zacząłem, że tak powiem, trochę coś tam robić. Wcześniej się nie interesowałem, mamy małe gospodarstwo i ja nigdy nie byłem zachęcany do pracy na gospodarce oraz żebym został. No ale życie jest życiem i tak postanowiłem. W dwudziestym roku jeszcze tak, że tak powiem, coś zacząłem robić, trochę więcej. Zacząłem się interesować bardziej tylko nagrywaniem, a od dwudziestego pierwszego roku e, idę na własną rękę z gospodarstwem. Mam swoje, że tak powiem, już numer gospodarstwa, swoje bydło i tego typu. Jakieś tam umowy dzierżawne mam i tego typu. Już się opieram. Na dzień dzisiejszy mam jakąś tam działeczkę swoją, tak. I na tym się opieram. Mamy dwa gospodarstwa, tak. Ja mam swoje, rodzice mają swoje na razie. Tak, niedługo to się zmieni, trochę mam zamiar przejąć to gospodarstwo, tak, ale na razie jeszcze na dzień dzisiejszy nie przejąłem. W tym roku przejmę, są plany już tam u notariusza, ale ze względu na moje stan zdrowotny na razie trzeba poczekać, bo nie jestem w stanie pójść na krus, nie oszukujmy się, przy moim stanie zdrowia. Muszę na razie jeszcze mieć leczenie, więc tego typu. I zacznijmy od tego, tak. Gospodarstwo ma około siedmiu hektarów, nie będę już tam co do ara liczył. Plus e, mamy, że tak powiem, dogadane z ludźmi e, uprzątnięcie działek, to są głównie łąki, tak. Obecnie żadnego nie mamy użytku ornego, tak, w dzierżawie. Mamy tylko swoje. W tamtym roku był to ten, co kupiliśmy. Na dzień dzisiejszy żadnego nie mamy. Mamy około siedmiu hektarów. Z tego mogę powiedzieć, że hmm, mamy malinę i mamy pastwisko. Pastwisko nie jest brane pod uwagę. Myślę, że i tak jest przenawożone, przesotowane i tego typu. Sami widzicie, że to jest mały areał. Tam się wychodzą co krowy cały rok, kał i tego typu zostaje próchnica z, z resztek jedzenia, więc myślę, że tam wystarczy. Wiadomo, że to nawożenie nie będzie idealne. Dużo ludzi mnie wyśmieje, że jest zbyt małe, no ale ja załóżmy tego, że chcę, na razie nie chcę za dużo też dawać nawozu, bo wiem, że będę dawał obornik latami, to w końcu przedawkuję. Co do, mogę powiedzieć, do prób glebowych. Robiłem dwa razy rzędu próby glebowe. Że tak powiem, tutaj mamy robione z sześciu hektarów. Ta działka kupiona nie mam, no gdzieś mi zaginęła. Nie mam, nie mam potwierdzenia, że nosiłem. Trzeba będzie zrobić jeszcze raz. Tutaj mamy, jak widzicie, użytki zielone wszędzie.
Gleby bardzo lekkie, organiczne, murszowe, torfowe, czwart-, trzecia B do piątej klasy. <clears throat> Jak widzicie, że mamy gleby z słabej kulturze rolnej, mam zaniedbane, w słabym P H, jak widzicie. Można zobaczyć, jakie mam P H, jakie mam zawartości fosforu, jakie mam potasu, magnezu, mam dosyć wysoki magnez. Nawożenie, jakim się opieram, jest to nawożenie obornikiem, teraz tylko praktycznie i wyłącznie. Na początku trochę było wapnowania, tak. P H było poprawiane według mnie. Na początku nie robiłem prób glebowych i to był błąd. Dużo osób mi mówiło, że mam niski magnez na glebach i nawet siarczan magnezu dawałem, a patrzcie, że mam wysoki magnez. A wysoki magnez, oglądając pole i inne tam kanały tego typu, słuchając się tych wszystkich podcastów rolniczych, stwierdziłem, że stąd wychodzi, że mam strasznie zbitą glebę przez wysoki magnez, niski potas, tak. Charakteryzuje się wysoki magnez nieużytkami, to mogę wam powiedzieć to, co wiem. No i tak to wygląda, myślę, że nie muszę wam już mówić. Tu mamy na nisko mamy łąki torfowe, murszowe i końcowe. Tu mamy gleby lekkie, trzecia B, piąta klasa, położone w kilku lokalizacjach, że tak powiem. Tak wygląda. No tu mamy na wiosnę, mamy sześć i pół hektara użytków zielonych, dwa piętnaście żyto, łąki torfowe i koniczynę z trawami dwa trzydzieści pięć. No i teraz tak, ja się staram, jak mówiłem, dawać obornik na łąki, ale tu sobie wyliczyłem, ile potrzeba mniej więcej mm, azotu na łąki. <clears throat> Staram się na łąkach torfowych też mieć koniczynę, ale ona trochę wyginęła, tak, no, trzeba by podsiać, już te cztery lata, trzy, dwa minęły, przez ostatnie dwa lata nie podsiewałem. No i wyliczyłem, że pod żyto czterdzieści kilogramów azotu i na koniczynę czterdzieści kilogramów azotu, od czterdziestu do sześćdziesięciu. Znalazłem artykuł i tym się sugeruję. Na łąki sześćdziesiąt, no bo jest przewaga traw, ale też są koniczyny. Trzeba wziąć pod uwagę, że dawane są oborniki. Pod żyto niebudowany, był przed żytem, był dawany obornik, także no ogólnie ja mam obornik z siana. To też inaczej jest, bo nie mam słomy, ścielę sianem. No i tak wyliczyłem, że dwa dziewięćdziesiąt kilograma salety to jest kilogram azotu. Opierałem się na saletrze. Tutaj sobie tak policzyłem, jak widzicie, czterdzieści kilogramów, tu sześćdziesiąt przez to i wyszło mi ile? Przez areo i wyszło tak, że pod żyto dwieście pięćdziesiąt kilogramów, na łąki dwieście sześćdziesiąt jeden i na koniczynę z trawami dwieście siedemdziesiąt trzy, czyli na pierwszy pokos wyszło mi, że siedemset osiemdziesiąt cztery kilogramy saletry mi tylko potrzeba.
Ech, tak to wygląda. Hmm, możecie sami zobaczyć. Wiem, że powiecie, że to jest mało. Myślę, że też daje obornik. Zaraz do tego przejdziemy. Po pierwszym pokosie żyto znika. Łąki oczywiście zostają. Tu stwierdziłem, że damy czterdzieści kilogramów azotu. Troszkę zmniejszymy. Biorę pod uwagę też problemy z wodą, możliwości działki i tego typu. No malinę mamy to tylko na oborniku. Tu widzicie, że łąki czterdzieści kilogramów, tylko niewielkiej ilości potrzeba. Ziemniak, obornik, słonecznik będziemy siali, to obornik, groch, obornik albo nic, bo czytałem, że obornik jest niewskazany. Koniczyna z trawami, prawdopodobnie na jednej działce myślałem o przesianiu, ale chyba zostanie jednak. No i tak to by wyglądało. Przejdźmy teraz do obornika. Co znalazłem? Tak, obornika jedna tona ma w składzie cztery i siedem kilograma azotu, dwa i osiem fosforu, sześć i pół potasu, cztery i trzy wapnia, półtora magnezu i do jednego procenta sodu. Ja daję około hmm, trzynastu oborników na hektar, tak około, tak mniej więcej już tak się tym sugeruję. Jest to dawka taka, ze względu na to, że daję obornik prosto z obory, nieprzerobiony. Na filmach widać, jaki to jest obornik. Jest to obornik siana. Chyba może nie skłamię, jak powiem, że na mój komentarz profesor Piechota odpowiedział mi w ten sposób, że obornik siana śmierdzi, to mogę powiedzieć, ale rozkłada się to szybciej. Ja ogólnie w sumie nie wiem, czy on śmierdzi bardziej, mi to tam w sumie nie widzę różnicy, ścieląc słomo. Mogę jedno powiedzieć, że może jest mniej chłonny i szybciej, szybciej po prostu zachodzi proces przejścia, no niestety szybciej przetwarza się. No i jak mi profesor Piechota powiedział, że w jeden rok praktycznie cały obornik z siana się rozłoży. I tak na rok, na łąki, ojejku, tutaj wziąłem, no ciężko coś mi nagrywać, znowu się przeziębiłem, jestem na antybiotykach już czwarty miesiąc. I wychodzi, że dajemy od osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu azotu na łąki. Na torfy sto czterdzieści max, z motylkami do sześćdziesięciu na rok. Także dając dwadzieścia sześć oborniki na hektar razy cztery i siedem, to jest wiadomo, że orientacyjne, mamy sto dwadzieścia dwa kilogramy. dwa kilogramy weźmy pod uwagę, że powietrze pójdzie od razu, no to także sto kilogramów myślę, że jest. Także patrzcie, podług tych tabelek to jeszcze nie najgorzej wychodzi z samego obornika nawożenie. Ja wiem, że niektórzy dają po dziewięćdziesiąt ton obornika. Może mają lepszy obornik, bardziej przerobiony. No ja się oczywiście to opieram tylko teoretycznie, tak? Ja tym mówię.
No i tak to by wyglądało. No ja w ciągu roku tamtego dowiozłem siedemdziesiąt dwa rozrzutniki na sześć i pół hektara. Trochę mi obornika zbrakło, bo przybyła jedna działka. No i trochę na to nowo przybyło działkę, zacząłem obornik testować przed sorgiem, po sorgu. Gdzieś tak koło dziesięciu oborników na pół hektara dałem przez ten czas. No i teraz na wiosnę będziemy dawać. <clears throat> siedemdziesiąt dwa rozrzutniki obornika na siedem hektary, to załóżmy, tak? No, czyli wychodzić na jeden hektar jedenaście, rozrzutniki dwadzieścia dwie tony. dwadzieścia dwie tony to mamy sto trzy kilogramy azotu. trzy idzie od razu w powietrze, no i tak wychodzi średnio na rok sto kilogramów azotu dostarczamy przez obornik. To jest koło zamknięte, jak co rok będziemy dawać, no to wiadomo, bo w jednym roku, w drugim, trzecim się azot uwalnia. No siana, jak mówiłem, większość w pierwszym. No ale jak w tym roku dałem, w tym roku dam, no to się zamknie w ten sposób. No i możecie zobaczyć, że dostarczam fosforu, potasu, magnezu, czyli średnio potrzeba fosforu sześćdziesiąt, potasu od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu, czyli nie jest źle. Magnezu mi nie potrzeba, wapń myślę, że jak mam P H siedem, to też nie trzeba dawać na te łąki. A tutaj mamy też ile saletry mi potrzeba na cały rok. To na cały rok wychodzi te dwa big bagi na rok. Można dawać więcej, ale też ogólnie nie wiem, ja się nie znam, mam gleby słabe, to myślę, że na razie można trochę by P H podnieść, jeszcze bardziej. Chociaż na glebach słabych chyba nie ma co. Jak jest powyżej pięciu i pół, to już nie jest źle. Jak wspominałem, mam, staram się siać najwięcej roślin, które chłoną azot z powietrza i tym mam jak najwięcej areału tym obsiane. Wiadomo, ziemniak nie chłonie. Pod ziemniak dajemy dwa razy do roku obornik, już tak któryś raz z roku. Że dajemy obornik, siejemy żyto, zbieramy żyto, obornik, ziemniak. Po oborniku jest jeszcze raz żyto, po życie znowu i tak było już robione tak już, już któryś rok z rzędu. W tym roku jest to samo, jest żyto, przed żytem był obornik, po życie będzie obornik i znowu ziemniak. A co po ziemniaku, pewnie to jest znowu ziemniak i tak monokultura jest ziemniaczana u mnie. Przerywana żytem, dajemy dwa razy do roku. Są działki, co daje dwa razy do roku obornik, są działki, co nie daje nic. Z czego to wynika? Z możliwości dojechania na te działki. No mam działki porzucane, no w różnych lokalizacjach, różne możliwości dojechania. Ja tam się nie znam, można różnie mnie krytykować, ale są działki porzucane. No nie mam takiej działki przy drodze asfaltowej żadnej, poza to jedno działko, ale to jest ona daleko oddalona i pod żyto nie dałem nic, ze względu na to, że stwierdziłem, że to jest nie żyto zwykłe, tylko wyka żytem siana, ale żeby był robaczek, no to trochę wykił było. Zobaczymy, co na tym będzie.
Opieram się na tym, że dajmy naturze trochę możliwości. Ja ogólnie zaobserwowałem, że jak da się naturze trochę szansę, to przy opadach są efekty. Wiadomo, że jak jest sucho, to wypali. Ale to myślę, że każdemu wypali, jak jest brak wody, to... Ja jestem tego zdania osobiście, że azotem braku wody nie uzupełni. Ja wiem, że niektórzy mi tak będą pisać, że jak jest susza, dać saletry i będzie plon. No ja już gospodarzem no, pięć lat. Też w pierwszym roku się spierałem. Dawałem nawozy pod każdy pokos. Kosząc łąki, później patrząc na dar, ja widziałem, że granulka leżała. Myślę, że tylko tyle powiem. Na działkach, gdzie jest brak wody, to i obornik się nie rozłoży i będzie problem z obornikiem, dlatego też tak nie daję. Najlepiej dać obornik, mówią wszyscy, że podorane. No tak, tylko jak u mnie jak będę tak, tylko trzydzieści ary ziemniaka sadził, nawet i tego nie rocznie, to siedemdziesiąt rozrzutniki obornika na trzydzieści ary to jednak nie. I tak daję na trzy ary jeden rozrzutnik obornika. Pod warzywo też na jeden ar dałem rozrzutnik. No i tak to robię, tak. Dlatego nie muszę coś z tym obornikiem wprost robić, wykorzystywać go jakoś, w ten sposób tylko powiem. No i tak to wygląda moje nawożenie. Na trzeci pokos nic nie planuję, już niech rośliny korzystają z tego, co mają. Także pasowałoby kupić dwa big bagi saletry. Czy kupię? Nie wiem, bo wychodzi, że z obornika wystarczyłoby. Nie wiem, na razie deszcze padają. Bardziej w tym roku myślałem o podsiewie po prostu łąk, bo jak dwa lata już nic nie jest siane, to jednak pasuje przesiać, wtedy będę miał plon. Ja próbowałem też i z lucerną na właśnie tych łąkach torfowych. Nie wiem, czy rację mam, ale coś tam rosło. Czy było najładniejsze, nie wiem. Na pewno koniczyna nawet w miejscach, gdzie są podmokłe, jeszcze w tamtym roku ją widziałem. Ona tak z wiosny nie widać, później się pojawia. I czy też było kiedyś, że koniczynę trzeba kosić wysoko. Sam się trochę tym martwiłem, że no mam rotacyjne, tak, i ona kosi nisko. Za stodołę na pastwisku mam krowy, one wyjadają do zera. I koniczyna już jest trzeci rok. Także tyle w filmie na dzisiaj. Trzymajcie się i cześć.